Jak skutecznie flirtować, jak rozmawiać z drugą osobą, żeby go przyciągnąć do nas, zaciekawić sobą i może nawet stworzyć jakiś romantyczny lub idealny nawet związek. Dziś w tym wideo porozmawiam może trochę o czymś, co jest zabawne, ale tym samym i ekscytujące, czyli jak poprawnie flirtować z drugą osobą. I tutaj ja nie będę mówiła o takich flirtach, kiedy do Was podchodzi jakiś facet i mówi, czy Ty spadłaś z nieba? Bo widzę tutaj anioła siedzącego obok mnie. Ho, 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 ho. Nie, o takich. <laughs> Nie. Jest to w ogóle bardzo śmieszne. Jeden raz tylko tak otrzymałam taki komplement i wtedy myślałam, i wtedy już widziałam właśnie, że to jest jakiś taki podryw, który jest, krąży w internecie, więc na szczerze tutaj tego nie będzie. No, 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 no. Bo flirt to jest ogólnie jaki sposób my rozmawiamy, co ta osoba chce osiągnąć, tak? Co ona chce usłyszeć od nas i jakie zasoby my możemy dać poprzez tą rozmowę i flirt, tak? Czyli coś, jak my możemy się pokazać, kim my jesteśmy i jak zaciekawić swoją energetyką, aurą dookoła siebie. Cześć, nazywam się Ewelina Tymul, jestem ekspertką pracy z nieświadomością, a także podświadomością. Oczywiście jestem pierwszą w Polsce osobą, która działa w nieświadomości, a także rozwiązuje bardzo szybko, bardzo łatwo nie tylko traumy, ale również problemy, które stoją na drodze naszego życia, naszego nie tylko szczęśliwego życia, ale ogólnie coś, co stoi na drodze naszych celi, gdzie są nasze idealne związki, gdzie są nasze pieniądze, na które my możemy osiągnąć w tym życiu i tak dalej. Tutaj ja mówię nie tylko o rozwoju duchowym, ale również o osobistym. Także jestem studentką psychologii i skończyłam bardzo dużo różnych technik, dzięki którym stworzyłam swoją teraz metodę i w trakcie moich sesji mogę, jak już powiedziałam, rozwiązać jeden problem już na jednej sesji. Więcej o tym, a także opinie moich sesji znajdziesz na moim Instagramie. A ja już nie przedłużam wstępu, zaczynamy od punktu numer jeden. Pierwszy i najważniejszy punkt, żeby stworzyć ten flirt, zrobić jego takiego wyśmienitym i takim pikantnym nawet, to zrobić dobrze, dobre pierwsze wrażenie. No i jak możemy zrobić te pierwsze wrażenie pozytywne? Oczywiście kobiety inaczej, mężczyźni inaczej. Kobiety w jaki sposób możemy zrobić? No to mieć ładnie zrobiony makijaż, ładnie zrobione włosy, zgrabnie ubrane. To też jakby zaliczy się i do mężczyzn, tak? Oprócz makijażu oczywiście. Też radziłabym dla mężczyzn, oczywiście nie każda kobieta tak lubi, musimy też czuć, co my chcemy, czego my chcemy, ale na przykład ja bardzo nie lubię, kiedy chłopak ma żel na włosach. Dla mnie to już po prostu minus i dobrego wrażenia już ta osoba nie zrobi. Oczywiście, jeżeli to nie jest aż tak dużo, że taki, wiecie, Tch, tch. Jeżeli czegoś takiego nie ma, no to oczywiście troszeczkę może być, ale nie dużo. Dlatego też kobiety patrzymy, żeby makijażu byłoby niezbyt dużo, tylko tak odrobinkę i tak mm, smacznie. I wtedy możemy zrobić takie pierwsze, najważniejsze nasze dobre wrażenie. Także oczywiście musimy mieć zadbaną cerę, musimy też mieć zadbane włosy, tak? Dobrze się też odżywiać. Oczywiście tutaj nie mówię, że nie jeść ogólnie w ogóle fast foodów, ale tutaj ogólnie mówię, żeby nasza cera byłaby zadbana. Oczywiście kiedy my jemy fast foody, albo się nie wysypiamy, albo coś jeszcze, no bardzo to jest widać na naszej cerze. Czyli tutaj ogólnie pierwsze wrażenie zależy od naszego wyglądu. Drugie to będzie, jaką my mamy aurę, co my emanujemy, co my pokazujemy energetycznie dla tego mężczyzny. Takie to może być miłość do siebie, pewność siebie, nasza otwarta postawa. Ja jestem otwarta do znajomości z tą osobą. I tutaj jest wspólne i dla kobiet, i dla mężczyzn, tylko mężczyźni musicie nauczyć się odczytywać od kobiety, kiedy ona daje ten pierwszy ruch. Tak, może to być spojrzenie, może to być uśmiech w kierunku do Was, bo oczywiście kobieta zaprasza do swojej przestrzeni mężczyznę. Tak to jest energetycznie ogólnie, tak Wam powiem szczerze. I wtedy mężczyzna czuje, że on w tym momencie może poczuć się tym samcem i zaczyna iść i jakoś w jakiś sposób znajomić się z tą osobą lub jakoś zaczynać rozmowę. Oczywiście tutaj musimy wiedzieć kontekst, gdzie my jesteśmy, z kim my jesteśmy i wtedy zaczynamy jakoś tą rozmowę. Najłatwiejszym sposobem, żeby zacząć rozmowę, to jeżeli my jesteśmy w jakimś miejscu i chcemy po prostu zapytać, upewnić się, czy coś jeszcze, co musimy zrobić, tak? Na przykład jakimś bowlingu, gdzie tu na przykład można gdzieś coś przyjść, zrobić i tak dalej. Zamówić jedzenie, czy coś jeszcze. I później zaczynamy jakąś rozmowę, tak? Komunikację. Chciałam też zauważyć, że ja nie jestem przeciwniczką tego, że kiedy kobieta podchodzi pierwsza do mężczyzny. Czasami jest tak, tym bardziej w naszym dwudziestym pierwszym wieku, że mężczyźni zachowują się bardziej w kobiecej energetyce. Albo po prostu są nieśmiali. To nie oznacza, że ten mężczyzna nie ma we środku siebie tej jakby samczej, tej męskiej energetyki. Więc tutaj każda z nas, też mężczyzna, każdy z nas sam reaguje, sam odczuwa, co można, czego nie można robić i sami podnosimy decyzję, bo oczywiście ja za Was w tym wideo nie podniosę decyzji, tylko mogę Wam pokazać, jakie wskazówki, żebyście Wy pamiętali, stworzyli, zrobili i szli w kierunku swojego szczęśliwego życia właśnie z kimś. Drugi punkt, techniki flirtu. Jest ich bardzo dużo. Od komplementów do lekkiego dotyku innej osoby. Ale tak Was uważam, że na pierwszym spotkaniu nie musi być żadnego dotyku, bo jeżeli ktoś by do mnie się dotknął, to ja od razu jestem taka wow, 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 nie. Koniec, kropka. Bo tutaj kończy, kończy się moja granica. Wszystko, więc tutaj trzeba bardzo czuć i poczuć te granice. Najlepiej po prostu na przykład powiedzieć, a masz ładne Bransoletka, masz ładne kolczyki, masz przepiękny uśmiech. Tylko to, co rzeczywiście my czujemy, że to jest ładne. I tutaj tak samo możemy, to może powiedzieć kobieta, może powiedzieć mężczyzna, nie jest różnicy żadnej. Następny moment może być jakiś humor, tak? Że coś się wydarzyło w waszym dniu i wy musicie, chcecie się podzielić i to jest coś dla was bardzo śmiesznego. Oczywiście humor <laughs> może być różny, więc bardziej patrzmy w taki humor powszechny, co najwięcej ludzi na przykład się śmieje z czego, więc tutaj trzeba być naprawdę bardzo ostrożnym. Ale druga jeszcze taka rzecz to coś, jakąś tajemnicę powiedzieć, jakiś żarcik taki, wiecie, w formie ciekawostki, czy coś jakby coś się dzieje dookoła i coś wy będziecie mówić, opowiadać, coś, co wy dostrzegliście, ale to będzie wasz wspólny sekret, tajemnica. Na przykład ktoś coś je na przykład tak dziwnie, albo na przykład ktoś zamiast tego, żeby zjeść, albo na przykład, nie wiem, z torebki na przykład dostaje jedzenie i je sam po cichutku, a sam na przykład nic nie zamówił. Tutaj tylko nie mówcie takich żartów, że o Boże, jak tak można robić w restauracji, czy coś jeszcze. Nie, że jakby o zobacz, czy mi się już wydaje, czy w rzeczywistości ta osoba ma jeszcze dodatkowe jedzenie w swojej torebce i ona dostaje to jedzenie i jak nikt nie widzi, to zaczyna jeść. I tak po prostu zapytajcie, zauważcie, czy jest to w rzeczywistości, czy nie ma. Możecie też coś wymyślić, możecie też coś, czego w ogóle nie ma. Ale musi być to coś, co was złączy, co wy będziecie mówić szeptem w łóżku. I zobaczycie, jak to działa bez, bez, bez odmianów, nie, jak to się mówi, że to zawsze działa. No powiem tak, to zawsze działa, uwierzcie mnie. Ale też kluczowym w flircie to to, żeby być cały czas sobą, tak? Nie udawać kogoś, kim my nie jesteśmy, bo to się czuje, to się jakby tak szczytuje się z naszej aury, z naszej energetyki. Więc jeżeli my udajemy, że nam coś jest ciekawe, a nam w rzeczywistości nie jest ciekawe, no ta inna osoba po jakimś czasie, po jakiejś minucie rozmowy to odkryje, prawda? I ona nie będzie chciała dalej kontynuować tą rozmowę. Będzie chciała jakoś, no okej, pa, prawda? To żeby tego uniknąć, musimy w rzeczywistości coś mieć we środku. Ewentualnie lepiej właśnie tego nie robić, jeżeli my nie wiemy, jak co powiązać. Trzeci punkt, czytanie sygnałów. Musimy jakby zauważyć, czy ta druga osoba jest ciekawa tej jakiejś tajemnicy, tej jakiejś opowiadania, czy może ten komplement weszedł dobrze, czy może nie bardzo. Tak, od razu przed tym nawet, jak mówimy komplement, mówimy o tej rzeczy, musimy jakby taką mieć uczucie, a jeżeli ja to jej powiem, to jaka będzie tej osoby reakcja na to, co ja dla niej powiem? I wy sami musicie poczuć na swoim ciele, jak ta osoba poczuje się, gdy usłyszy to od was, właśnie tą rzecz. I tutaj uwaga, pierwsze, co wy poczujecie na własnym ciele, To jest poprawna odpowiedź. To, co już przyjdzie drugiego, to już nie będzie poprawna odpowiedź. I jeżeli Wy nie czujecie swoje własne ciało, no to też będzie Wam ciężej to robić, tą technikę, więc proponuję Wam po prostu jakieś robić malutkie mini medytacje, żeby wejść i poczuć na przykład inną osobę. Ta technika to jest po prostu coś, gdzie my możemy wyjść z swojego ciała i stać się tą drugą osobą. Kiedy my się stanowimy tą drugą osobą, to my po prostu możemy lepiej poczuć, co ona czuje do nas i co bardziej zaciekawi ją. Oczywiście, jeżeli coś pójdzie nie tak, jakiś sygnał będzie dziwny czy coś, trzeba wiedzieć, jak na to reagować. Czy jakiś głos będzie podwyższony, poniżony, tak? Poniżony to bardziej niepewność siebie, jakieś coś wewnętrznego może być u tej osoby, wysoki ton to znaczy coś jej się nie podoba, jakaś agresja. Osoba jak wygląda, tak? Czy ona jest blisko do nas, czy ona jest daleko, na dystansie, czy ona trzyma granice. Wtedy my możemy zauważyć, czy ta osoba jest zainteresowana, jeżeli jest głos jest bardzo taki plynny, łagodny, ona jest bliżej do nas, ona jakoś się uśmiecha, czuje się jakaś taka pogodność, łagodność, to ona jest zainteresowana. A jeżeli ona jest daleko od Was, ma jakieś granice, nie patrzy ogólnie w Waszą stronę, głos jest taki, mm, mm, tam coś, no tak, szybkie takie odpowiedzi, tak, nie, może być, mhm, okej. No to wtedy ta osoba jest niezainteresowana. I oczywiście, jeżeli osoba jest zainteresowana, to idziemy dalej, ostrożnie, po trochu, malutkimi kroczkami. Ale jeżeli osoba jest niezainteresowana, no to nie marnujemy swojego czasu, idziemy i rozwijamy się <laughs> dalej w swoim życiu. Jeżeli ktoś wam powiedział nie, to nie oznacza, że wy może jesteście niewystarczający. To nie oznacza, że może ty jesteś niewystarczająca. Nie. To po prostu oznacza, że ta osoba na przykład może jest zajęta, może teraz jest nie w humorze, może nie może czegoś tam, nie wiem, zrobić, może ma jakieś traumy, może tylko zerwała z chłopakiem. Dużo, dużo różnych aspektów. I my nie jesteśmy w głowie tej osoby, nie możemy ich odczytać i po prostu zrozumcie, nie, nie. Znaczy dla mnie będzie jakaś lepsza osoba. Na mnie czeka jakaś osoba, która będzie idealna. A jeżeli ktoś powiedział mi nie, to znaczy ta osoba nie była dla mnie idealna. I ja idę szukać dalej. No i czwarty punkt, unikania błędów. Każdy z nas popełnia jakieś błędy i trzeba wiedzieć, jak co zareagować, jeżeli zrobiliśmy jakiś błąd, jak z niego wyjść, jak ja mówię, suchym z wody. Czyli rozumiemy, musi być szacunek do tej innej osoby, tak? Jeżeli nie ma, to już jest red flag. Później nie musimy zachowywać się nachalnie, musimy być życzliwi, bo oczywiście nachalność to też jest red flag. Też musimy pamiętać, kiedy możemy się dotykać do tej osoby, kiedy nie możemy się. Oczywiście ja w ogóle nie rekomenduję dotykać się do innej osoby, bo to są naruszenie tej osoby granic, więc naprawdę pierwsze spotkanie nigdy się nie dotykamy. Ewentualnie, jeżeli czujecie, że macie ten sam vibe, kiedy że już teraz można, No to oczywiście, ale na początku, nie daj Boże, nigdy się nie dotykamy. Jakieś może dziesięć minut nie można się dotykać. Powiedziałam, może po piętnastu takiej płynnej rozmowy można się dotykać, ale też nie patrzcie dziesięć piętnaście minut, to jest indywidualnie, z każdą osobą inaczej można porozmawiać, każda osoba jest inna, może nawet, wiecie, nawet po piętnastu minutach idealnej rozmowy ta osoba powie, a ty co do mnie się dotykasz, prawda? Też takie są i ja nawet wiem takich ludzi, więc tutaj po prostu, jeżeli już dotknęliśmy się, to powiedz, oj, przepraszam, nie widziałam, ja szanuję twoją przestrzeń, teraz już się nie dotknę, po prostu chciałam taki, żeby cię dotknąć, bo ty jesteś, nie wiem, może, taki, może taka ładna, może ja po prostu chciałam poczuć, jak, jak do, dotknąć się do ciebie, bo ty wyglądasz dla mnie nierealna. Ale przepraszam, rozumiem, tak, to, to mój błąd, tak, żeby jakoś wyjść suchym z tej wody, tak. No i drugi punkt to wiedza, w jaki sposób musimy się zachować, kiedy nas odrzucą, kiedy nas przyjmą, ale to już mówiłam poprzednio, tak. Wiemy wszystko, co jest, jakie są przyczyny, że ta osoba nas odrzuciła, tak, może coś tam jest we środku tej osoby. Życie idzie dalej. Musimy wiedzieć o tym, że nie ta osoba to inna, nie, nie inna osoba to jeszcze trzecia, a może coś będzie inaczej, a może nawet, wiecie, nawet jeżeli pójdzie wszystko dobrze z flirtem, może też być, że wy nie będziecie dobrze razem później. Więc tutaj trzeba po prostu dowierzać wszechświatu, dowierzać Bogu, wszechświatu, komuś, komu my wierzymy. Będzie tak, jak jest najlepiej dla mnie i dla mojej duszy, i dla mojego życia. Dziękuję Ci bardzo, że byłaś razem ze mną w tym wideo. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Oczywiście, jeżeli chcesz kontynuacji, to pisz mi w komentarzach. A ja Cię również zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo nie ominie wtedy Ciebie żadne nowe wideo o szczęśliwym życiu, a także o relacjach. Stawiaj też lajka, jeżeli uważasz, że wideo było korzystne, bo dla mnie to jest bardzo ważne wiedzieć, że ja robię coś ważnego dla Ciebie. A także, żeby ogólnie, kiedy Ty stawiasz lajka, to to wideo idzie do góry i więcej osób wie o tym wszystkim. I powiem Ci szczerze, że może następnym razem do Ciebie przyjdzie facet i nie będziesz pytać, czy Ty może spadłaś z, Boże, z chmurki? Z chmurki czy... A. I już może następny facet nie będzie Cię pytał, czy Ty spadłaś z nieba, bo jesteś aniołem. <laughs> Bo takim tym ja bym nie chciała w ogóle nawet kontynuować rozmowę, nawet jeżeli to byłby najsympatyczniejszy, najładniejszy facet, najprzystojniejszy oczywiście facet na całym świecie. Dobrze, dziękuję jeszcze raz. Życzę Ci wspaniałego wieczoru, wspaniałego dnia, następnego dnia. Bądź szczęśliwa i mam nadzieję do zobaczenia do następnych odcinków. Pa, pa, pa.